Witam Was, kochani, serdecznie z gabinetu terapii ciała i duszy. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na masaże, masaże relaksacyjne, masaże misami tybetańskimi, masaż kamieniami, masaż czekoladowy, no i przede wszystkim na lampę kryształową, która jest już w gabinecie, w którą pracuję. Jest to lampa kryształowa, która nie tylko uzdrawia nasze ciało i naszą duszę, ale także pracuje z naszymi czakrami, czyli z tym, co jest odpowiedzialne za nasz stan, za nasze zdrowie, za nasze emocje, za to, co się dzieje, a przede wszystkim za naszą harmonię. Niesamowite, bo ponieważ pierwsza wizyta jest 20-minutowa i ona taka musi zostać. Następne możemy sobie zrobić 40 minut czy godzinkę, ale przez pierwsze 20 minut wasze doznania, wasze odczucia, jak i moje, były niesamowite, to co się dzieje w naszym ciele. I tak jak mamy te 7 głównych czakr, tak powoduje to w naszym ciele, że następuje harmonia, wszelkie blokady zostają usunięte, a przez to my odczuwamy w naszym ciele mrowienia, ciepło. Są osoby, które podczas takiej 20-minutowej sesji miały także jakieś wizje, kolory, odpowiedzi tych, których tak w ciągu dnia czy w ciągu paru miesięcy nie mogły podjąć, czyli jakaś decyzja, która nam ciążyła i nie wiedzieliśmy, czy iść w lewo, czy w prawo, nagle dostaliśmy jakby oświecenie i wiedzieliśmy, co zrobić. Jest to prawda, ja sama kładę się na lampach, ja sama, jeśli mam tylko czas, staram się położyć, aby też być osobą jak najbardziej czystą, ponieważ pracuję z Wami, ponieważ zajmuję się z Wami, nie tylko zajmuję się duchowością. Wiecie, że pracuję jako uzdrowiciel, więc moim zadaniem i dla mnie jest bardzo ważne, aby to, co ja przekazuję Wam, żeby było najlepsze, najczystsze. I pomimo, że pracuję ze źródłem, pomimo, że pracuję naprawdę wiele ze sobą, to staram się to robić z każdych stron, żebyście dostali wszystko, co najlepsze. I ja dziękuję za to, że te uzdrawiania, że lampa kryształowa, że to wszystko w połączeniu może dać tak świetne efekty i że jesteście, zmieniacie się, że się zmieniacie, że Wam to służy i że widzicie efekty. Bo pamiętajmy, ja mogę sobie mówić, jakie to nie były efekty, że wydarzyło się to, że wydarzyło się wszystkie najlepsze rzeczy, jakie mogłyby się wydarzyć, ale pamiętajmy jedno, najważniejszy jest człowiek i to on najwięcej Tobie powie, w czym ta osoba Tobie pomogła lub jakie miała odczucia, jakie reakcje były jej I czy to naprawdę to życie potoczyło się dalej lepiej. Z mojej strony mogę powiedzieć, że robię wszystko, co w mojej mocy, żeby Wam pomóc. I jeśli jesteś osobą, która chce naprawdę tego dobra i miłości dla ludzi, to wszystko Tobie się uda. Nie ma możliwości, żeby się nie udało, ponieważ to, co płynie we mnie, płynie potem w Was. Wy chcecie też tego dobra, wy chcecie tego, co najlepsze, chcecie się zmieniać i mnie to bardzo cieszy. I zapraszam Was do mnie, do gabinetu, jeśli chcesz porozmawiać, chcesz przeżyć coś fajnego, coś, czego być może nie znasz, coś, co ma Ciebie ukoić, pomóc. Jeśli potrzebujesz porady, czegokolwiek potrzebujesz dla siebie. Jeśli chcesz tej zmiany, chcesz poczuć to, co jest fajne, co jest dobre i co jest przyjemne dla Ciebie i harmonijne, no to Ciebie, kochanie, zapraszam. Zapraszam wszystkich, którzy chcieliby zrobić coś dla siebie. Zapraszam, Terapia Ciała i Duszy, ulica Nowowiejskiego 50.